Jest!
Nice!
To ty! Co jest? Jaki mam miecz?
Siema, w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak topałem do siebie graczy i duelowałem się z nimi na krystale. Polecam oglądać do końca, bo zabijałem naprawdę wiele dobrych graczy. No i co, zapraszam do oglądania, siema.
Siemano widzowie, dzisiaj potopamy sobie tutaj graczy, zobaczymy, jak mi pójdzie takie granie na Donucie i duelowanie się na krystale. Zobaczycie, czy jest progres, sami ocenicie. No i co, już tutaj piszę i no tepam graczy. Tepa. Diax. Full mending zabiłem w sekundę. Tepa. Diax. A nawet nie ma to temu, to jest jakiś... Ej, co? Co za debil? Tepa. Diax, o. Uwaga. Nie mam glowstone'a. On idzie do tej wody. O, dobra. MC wyłączyłem, nic nie słyszę. Zabiłem. Tepa, dobra. Diax, kolejny. Nie wydaje się, że był jakiś najlepszy. I ty wybuchłem, nie! Tepa. Tepłem.
Ale makierko poszło tam u niego. Trzeba, bo mi się krystale kończą. No i tutaj trzeba do niego wejść, tak? Jest, znowu. Ale go dziabnąłem. I wszystkie ity są znowu. Mending, no. Trochę już itemków dzisiaj zdobyte. Kilka razy też tam dedłem wcześniej, jak się rozgrzewałem przed odcinkiem. Dobra, idziemy tapać dalej, myślę, nie? Tepa. Diaks. Zarąbiście. Co jest? Nie mogę go podbić. Ty, no on wisi. Tu jeszcze jakaś lawa. No nie wiem, jakieś lagi miał. Tepa. Lecimy. Jest, diaks. Nice. No i już padł. Na dwa razy. No dwa miał, to jakiś chyba słabiak trochę. Cały set Blast Protection miał? Nie. Tepa. Wang 2, podłoga 0. O, diaksik, spoko. Uciekam, bo wcześniej już tak padłem. Tutaj trzeba się wyregenerować trochę. Uspokoić. Bo ziomek no coś klika. Teraz jest lepszy gracz, tak? Trochę boję się. Mamy szykowane obinda od razu. Padłem, kurde, ogarnął. Idziemy RTP znowu, już dobrani, no i spróbujemy jeszcze raz, no nie? O, jest znowu, teraz jest już Diax.
Kurde, ten Tonix jest dobry, wam powiem. Ja pierdzielę, ale ta walka trwa, widzowie. Bania. On dokupił sobie nową banię z rynku. Buty mu padły. Kolejna bania mu padła.
Ja pierdzielę, jaka walka. Dobra, widzowie, lecimy teraz na dół. Pobrałem też te takiego teksturpaka, gdzie nie widzę ognia. I patrzcie, normalnie. O, tu jest ogień, nie widzę go, więc bardzo fajnie. Będzie nam o wiele łatwiej się skupić, bo na przykład mnie to mega rozprasza, więc spoko. No i dobra, lecimy. Tepo. O, jest dioks. Zabiłem. Wiedziałem. Tepo. Jest. I to Polak jest. On coś kmini i tutaj puszujemy strasznie. Nie wiem, zobaczymy. Debil, co on robi? To jest Polak. Naprawdę Nemosy? Naprawdę on to będzie robił? Boże, Polaczki! Bania.